Po rezonansie między innymi mam opis odwodniony dyski L dwa, L trzy, L cztery, L pięć. Dysk w środku jest uwodniony, co nie znaczy, że jest mokry, że cieknie z niego woda, tylko w środku znajduje się taki wysoko uwodniony żel, tak jak galaretka jest uwodniona. To się nazywa jądro miażdżyste. Na zewnątrz zaś znajduje się niby opona. To nie jest uwodnione, ale jest w miarę twarde. Jest to tak zwany pierścień włóknisty, trzymający w środku właśnie to uwodnione jądro miażdżyste. Z biegiem czasu tej wody, tego uwodnienia umy-, jak, jak gdyby ubywa. Ludzie generalnie stają się bardziej, e, bardziej wysuszeni. Im jesteśmy starsi, tym mniej wody mamy w organizmie. A w szczególności dotyka to dysków, co nie znaczy, że picie dużo wody będzie rozwiązaniem. Warto dobrze się nawadniać, ale problem jest bardziej taki, że dyski zaczynają się uszkadzać i to ją-, tego jądra miażdżystego ubywa. Ubywa niestety, ubywa niestety w tym miejscu. Na przykład jeżeli jest przerwanie jądra miażdżystego, jeżeli jest przepuklina, czyli część tego jądra miażdżystego jest wyciśnięta na zewnątrz, to oczywiście, że w środku nie będzie już tego uwodnienia, będzie uwodnienie mniejsze. Nie zawsze też takie uwodnienie, nie zawsze też takie, nie zawsze też brak uwodnienia, zmniejszenie uwodnienia, czyli w T dwa w rezonansie magnetycznym, czyli takie czarne dyski, nie zawsze jest to problemem. Pamiętajcie, że nikt tego nie widzi. Nie widzi nikt, że macie czarne dyski w środku w rezonansie. One tak naprawdę nie są czarne. One w rezonansie magnetycznym w T dwa wyglądają jak czarne, ale tak naprawdę to one czarne nie są. Także zadbajcie o to, pomyślcie o tym, jak to się przekłada, czy w ogóle przekłada się to w jakikolwiek sposób na dolegliwości.